I daleko jeszcze?
Mieliśmy podążać za śladami księżyca do następnej świątyni z artefaktem. Co tutaj robisz? Dlaczego się tak skradasz? To niepokojące.
Tak.
Tu robicie?
Omawiamy plany podróży.
Omawiamy plan podróży. Myślę, że powinniśmy zobaczyć, co się dzieje na zewnątrz.
Jestem za.
Jesteśmy do jakiejś wyspy. Gdzie jesteśmy? Myślicie, że powinniśmy
Widzisz jakiś ląd?
Czuję załamanie czasoprzestrzeni.
zrobić desant na ląd?
Widziałeś gdzieś ląd?
Myślisz, że powinniśmy zrobić desant?
Hej, widzę ląd!
Mamy... Nosik, chodź do nas.
Chodź, Kunosik. Idziemy zbadać ląd.
Już biegnę.
Tutaj doprowadziły nas znaki księżyca.
Już biegnę.
Jest, ja idę pierwszy.
Że znalazłem jakiś dziwny miecz diamentowy.
Wow!
A mamy tam tego płynąć, dobra.
Po prostu idźmy przed siebie.
Chodźcie, chłopaki.
Tu ładnie. Mógłbym tu stworzyć dom i tu zamieszkać.
Nie, nie zapominaj, że musimy wrócić jeszcze do naszej... Do, na, do teraźniejszości i mamy swoje domy. Musimy wrócić do bycia podróżnikami, pamiętasz?
I nasze biznesy. Nawet się nie zbankrutowaliśmy przez to, że tak długo nas nie ma.
Właśnie, pamię pamiętasz, jak kiedyś prowadziłem kanał na YouTubie? To były czasy.
Ja inwestowałem w giełdy nieruchomości.
Panna krowa.
Kunosik, to jest zwykła krowa.
Istotne, Kunosik. Idziemy do przodu.
Nie zatrzymujmy się.
Tylko ja widzę jakiś dziwny mur.
Dziwny mur?
Ja tam widzę taki kamienny.
Ja widzę mgłę.
Chodźmy.
Hej, naprawdę coś tam widzę!
Jakiś mroczny las.
Chodźmy.
Ała, połamałem nogi.
Jesteście.
Czasem bywa.
Jakiś mroczny las. Teraz nie rosną takie wielkie drzewa.
Chodźmy. Nie rozdzielajmy się.
Chodźcie za mną.
Właśnie podążam.
Jakiś zniszczony kawałek.
O! Wow! Kto to zbudował?
Co się dzieje? Tam są jakieś zepsute drzewa. Czemu te drzewa nie mają liści?
Zepsute drzewa?
Wygląda jak wybuch bomby atomowej. Zmiotło wszystkie liście.
Wow.
Możliwe. A to może jest strefa kwarantanny.
To niepokojące.
Lepiej, żebym nie patrzył w słońce, bo oślepnę.
Jest jakaś wieża.
Widzę coś w oddali. Jakieś góry. Hej! Tam jest jakieś, jakieś kamienne przejście.
Jakaś świątynia. Jakaś dziura.
Myślę, że to jakaś twierdza.
Myślę, że powinniśmy do niej wejść.
A tutaj jest
Dobry plan.
Że to o tej świątyni mówili.
jakaś wieża.
To jest bunkier.
Drzwi wyglądają na zamknięte.
Jaki?
Poszukajmy jakiegoś sposobu, żeby je otworzyć.
Bo czy to są w ogóle drzwi?
Też myślę, że są zamknięte. Tamtej, tamtej wieży będzie coś, mówię wam. W tamtym wieży.
Hej, tutaj jest jakaś dźwignia!
Ona wydaje się zamknięta.
Patrzcie, znalazłem dźwignię.
Nie rób jej, nie! O.
Za późno.
Tworzyły się.
O!
Co dziwne pomieszczenie.
Wow! Czy to jest prawdziwa wrząca lawa?
Nie klikaj, Kunosik, to może być pułapka.
Jeżeli wprowadzimy zły kod do...
Kunosik, nie!
Spokojnie.
Kunosik, wszystko w porządku? Ugaś się!
Tak, troszeczkę tylko mi się nogi przypaliły.
Potrzebujesz trochę jedzenia?
Nie.
Mam mięso pieczone.
Twój brzuch od środka płonie.
Niam, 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 niam. Dziękuję.
Ma ktoś może gulasz ognisty?
Jest. By otworzyć wrota, musicie odnaleźć wzór znajdujący się w świątyni, a następnie odwzorować go na mechanizmie.
Co w tym jest? To chyba te, to jest ten mechanizm. Hmm, odwzorować wzór.
Ale jakie wrota? Są niby jakieś kraty. Nie wiem, czy o to chodzi.
Kraty?
Może być wzór. Oto. Trzeba takie coś zrobić z tych dźwigni.
Jakieś kraty. Patrz, tutaj jest jakaś taka, taki wzór jakby na podłodze.
Nie wiem. Ty spróbuj, ty spróbuj yy, faktycznie.
Zadziałało? Zadziałało.
Chyba coś się... Chodźmy!
Jest jakaś książka.
Książka?
Zaczekajcie na mnie.
Aby przejść, musicie udowodnić swoją lwią odwagę. Przejść po, nie, po niewidzialnym moście.
Niewidzialny most?
Przypomina mi to film z Indianem Jonesem. Też była taka próba, kiedy musiał zdobyć Grala.
Hmm.
Czekajcie, muszę rzucić y, kamieniem.
Tesseraja, to może ty spróbuj.
Faktycznie. Jest jakaś
O! O Boże!
Tam jest, aż do samego piekła tam jest dziura.
niewidzialna...
Powoli.
Lepiej, lepiej zostańmy tutaj i nie wchodźmy tam.
Ło!
Tu wejdę.
Jaka ładna dziurka.
Jakiś dziwny artefakt, totem bogów.
Totem Boga. A ja przeczytam książkę. Oto drugi artefakt totem bogów zapewniający moc nieśmiertelności na krótki czas. Pamiętaj, możesz go użyć tylko jeden raz. Następny artefakt znajdziesz podążając krwawą pustynią pokrytą złotem.
Możesz dać mi tą książkę? Chodźmy. Chodź z tego miejsca. Myślę, że powinniśmy stąd uciekać.
Też tak uważam.
Chodź, chodź szybko.
O nie!
Mag!
Mag!
Nie!
Nie!
Dlaczego to zrobiłeś?
Nie spodziewałem się, że tak szybko się spotkamy. Teraz już nie będę się z wami patyczkował.
Czekaj. Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego podczas naszej ostatniej walki mówiłeś o jakichś oczach?
Ha, ha, więc ty nic nie wiesz. Od tysiąca lat Awatar, Bóg chaosu, mierzył się z innymi boga.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Chcę przez to powiedzieć, że my jesteśmy takimi awatarami. Zarówno jak i ty mamy w, mamy w sobie potężną moce. Od dzieciństwa twoim przeznaczeniem było ze mną walczyć. Dlatego trafiliście na tą wyspę. Jam jest awatar, Bóg chaosu. My wszystko stworzyliśmy. Wszystko narodziło się z chaosu, a potem na, nas zniszczyliście. Teraz, gdy jesteśmy w pełni sił, odtworzymy dawny chaos i zapanujemy nad zgliszczami tego świata.
Ty pieprzysz! Co w nas siedzi? Jacy bogowie?
Hech, od, obawiam się, że ta informacja nie jest już ci potrzebna.
Zabijmy go!
Jestem za! A!
Niszczymy cię! Zniknął!
Zniknął.
Teraz. By znowu się teleportował, czy go zabiliśmy?
Gdzie jest nasz przyjaciel? Hmm.
Zabiliśmy go? Się teleportował.
Ciężko powiedzieć.
Gdzie jest Kunosik? Zginął? Czy ta przepaść jest końcem?
Tyle pytań, a m- mało odpowiedzi.
Że powinniśmy się stąd wynosić. Słyszysz? To brzmi, jakby ta świątynia zaraz miała się zawalić.
Chodźmy. Szybko! Już, już słyszę dźwięki zawalania się.